Nowy Ducati Hypermotard dziewięćset pięćdziesiąt, sto czternaście koni mocy, sto siedemdziesiąt osiem kilogramów na sucho i okrągłe dwieście kilogramów w stanie gotowym do jazdy z pełnym zbiornikiem paliwa. Woo! <laughs> Kupując Hypermotarda z automatu znajdujecie się w małym, elitarnym, trochę kameralnym, można by powiedzieć, gronie. No dlatego, że motocykl ten nie jest jakoś szalenie popularny, na pewno nie bije rekordów sprzedaży, nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. To nie on jest takim głównym wolumenowym modelem Ducati. Takim modelem jest z pewnością Multistrada. Hypermotard pozostaje wciąż w cieniu. A szkoda, dlatego że ma naprawdę bardzo, bardzo wiele do zaoferowania, szczególnie wtedy, kiedy korzystamy z niego zgodnie z przeznaczeniem, to znaczy upalamy na zakrętach, no i ewentualnie jeździmy nim na co dzień po mieście, bo w takim środowisku czuje się wybitnie dobrze. Czy sto czternaście koni mechanicznych mocy we współczesnym motocyklu to mało?
Jeśli tak myślicie, to musicie się przejechać Hypermotardem dziewięćset pięćdziesiąt, bo pozycja na tym motocyklu, sposób, w jaki się na nim siedzi, sprawia, że tą moc odczuwamy zupełnie inaczej. Gdybym miał obstawiać, to pewnie założyłbym się, że tutaj jest jakieś sto pięćdziesiąt koni mocy, bo rzeczywiście jazda w taki sposób, gdzie czujecie się trochę tak, jakbyście jechali na rowerku, do którego wsadzono silnik, <laughs> jest czymś absolutnie nowym i niesamowitym, oczywiście jeśli ktoś wcześniej nie jeździł na supermoto.